Паха, диви, яка ноу-хау. Все, включаємо розетку, блядь. І погнав нахуй. Блядь, ну становиш, сука! Фу, блядь, ну.
Kobiety twierdzą, że my faceci jesteśmy dziecinni, bo od czasu do czasu pogramy w jakąś gierkę na kompie, ale one codziennie rano malują sobie twarz kredkami, jak jakieś dzieci w przedszkolu i wszystko jest okej.
Raz! I raz!
Wyłącz klimę, może będzie szybciej.
Raz! Nie mamy klimy! Dwa!
Zamknij okna!
Mniejszy opór!
Доброго вечора, ми з України.
Wielkie koncerny wmówiły ci, że herbata nie robi się słodsza od mieszania. Oczywiście to prawda. Ale czy próbowaliście tego samego z wodą? To spójrzcie, jak rozmnożyć cukier w czasach, kiedy jest on bardzo drogi lub po prostu brakuje go na półkach. Metoda jest bardzo prosta. Wsyp kilka łyżeczek cukru do wody i porządnie zamieszaj. Cukier rozmnaża się natychmiast. Co prawda na początku jest trochę lepiący i mokry. Wystarczy go wysuszyć i oto otrzymujesz prawdziwy, słodki cukier. W ten sposób możesz go rozmnażać w nieskończoność. Kiedy już będziesz mieć mnóstwo cukru, pokażę Ci, jak zrobić z niego węgiel.
Koledzy zadzwonili, że potrzebują kierowcy.
Dobry wieczór, Polska!
Wczoraj wieczorem siedzę sobie spokojnie na kanapie, oglądam film, a nagle z kuchni słyszę głos żony. A co byś zjadł na kolację? Kurczaczka, cielęcinkę czy może rybkę? Mówię, ojej, kochanie, kurczaczka! Na co z kuchni doleciało? Zamknij dziób, grubasie, do kota mówiłam.